Śpiewaj, Wojtek, dokończ potem. Gdzie Kierecka ostra, to jest moja siostra. Karabin na winę,
Moi kochani, Klimki, syćka znają Klimki, Klimki tańcą, Klimki śpiewają, Klimki grają, a jest to zespół imieniem Klimka Bachledy, imię przewodnika, ratownika, który oddał życie za życie innych. I moi kochani, żeby tego imienia nie splamić, to ten zespół tańczy już 70 roków. A jak tańcą, jak śpiewają, no to syćka widzieli dzisiok. A moi drodzy, przez te 70 roków przewinęło się ludzi naprawdę dużo.
Marności światowe wymiłować.
Trzeba by było zacząć od 1952 roku, kiedy powstał przy Cepeli, to był wtedy jeden, jedyny zespół góralski na Podhalu, a potem od 57 roku, kiedy został reaktywowany Związek Podhalan, to zespół przeszedł pod patronat Związku Podhalan i potem od tego czasu po dzień dzisiejszy zespół działa i pracuje przy Związku Podhalan. Jest to już tych parę roków. No, zmieniło się już chyba 5 pokoleń, bo tak mniej więcej co 20, co 30 roków to przychodzi nowe pokolenie. Ci, co byli młodzi, to się żenią, wydają się, odchodzą, a przychodzą nowi. I to bardzo drogo, bardzo dobrze, bo te pokolenia się po prostu zastępują.
Natomiast, moi drodzy, dzisiaj to syćko podtrzymuje Zosia Stanuchowa z domu Kubiniec, kto kiedyś jeździł w powozie z chrzestnym Kubińcem, no to właśnie to Zosia jest jego córką, albo dziewką, tak jak to po góralsku się mówi.
No tak, ale zaczęło się to dużo wcześniej, także tata, co ta jeszcze do mnie, przecie był Józef Pitoń wcześniej, kierownicy, o których my wspominali na samym początku, o osobach zmarłych, jak my się modlili, to my właśnie wspominali poprzednich kierowników, no a ze żyjących, jak my powiedzieli, to wcześniej jest Józef Pitoń, potem Jędrek to wszystko przejął, a wcześniej jeszcze prowadził Małe Klimki, to znaczy te dzieci od 88 roku razem z Marysią Krupą, a dopiero potem Kańsi tam się udało mnie wplątać w 92. No i tak, moi kochani, jest, jak Jędrek powiedział, spotykamy się po to, co by się tej swojej małej ojczyzny nie zawstydzić, co by ją rozpowszechniać coraz więcej, coraz dalej, ale też i po to, żeby w dzisiejszych czasach, jakie są, bo wszystko wiemy, jak teraz jest z młodzieżą, co by tą młodzież Kańsi ku sobie przyciągnąć i co by oni się czuli jak w jednej wielkiej rodzinie i co by się tym wszystkim umieli bawić.
Nie bój się, nie, nie bój, twoją chłopiec nie zbój. Nie zbój, nie zbójnicek, idą przewodnicek.
I moi kochani, to Zosi się właśnie udało stworzyć jedną wielką rodzinę. Jak się jest na próbie, jak się jest na posiadach z tym zespołem, to naprawdę człowiek się czuje jak w rodzinie. A o to chodzi, że jak rodzina się trzymie kupy, to i cały naród się powinien tak trzymać. Bo jak rodzina się rozbije, no to po narodzie. Także moi kochani, tutaj wielki Bóg zapłać dla Zosi, dla całej jej rodziny, bo przecież cała rodzina tańczy i śpiewa, nie wiem, kto gazduje, <laughs> ale
Komu się uda?
to tak z doskoku, który przechodzi koło sopy, to się obróci i ciśnie siana i ten, no bo moi kochani, i kuni kupa, i no i a gaździno na wyjazdach.
W międzyczasie.
<laughs> Tak to jest. Ale moi drodzy, jeszcze raz, no po prostu wielkie, wielkie podziękowania na ręce Zosi za tą rodzinę. Po prostu trzymie w gości, bo czasy są przeróżne. I wiecie, po innych zespołach, że różnie jest. Jest z górki, jest pod górkę, a ten zespół Klimka Bachledy przez ostatnie, no dość porę, ze 20, ze 30 roków jest na tej górce.
A to wszystko temu, że mamy właśnie takie rodziny, jak są na Podhalu i taką młodzież, która naprawdę jest daleko od takich manier wielkomiejskich i stąd możemy się z nimi jeszcze dogadać, że chcą, Że słuchają, że przychodzą, no i że się nie wstydzą tego, co robią.
Zespół Klimka Bachledy działał 70 roków w Zakopanem i można powiedzieć, że wpisał się złotymi zgłoskami w historię Zakopanego, ale całego Podhola, można powiedzieć, i Polski, bo przecież występował na deskach niejednego teatru, niejednej opery, niejednego miejsca, ka w Polsce ino był zapraszany. I chwała Panu Bogu, że te Klimki nasze kochane działają, że jest grupa starszych, średnich i tych maluczkich klimusiów, że oni są, no i cieszymy się strasznie. Dziękujemy im, że kontynuują tą wspaniałą tradycję naszych dziadków. Tu właśnie z Polan dużo członków Związku Podhalan było i bez nich też zespół Klimka Bachledy prężnie działał. Zawsze my chcieli, coby ten zespół był takim zespołem fajnym, coby była dobra atmosfera, coby wszystkim się chciało przyjść na próbę, na występ. No i jak widzimy na tym jubileuszu 70-lecie tu w Kościeliskach w Polanach, jest tych ludzi cała chmara, bo przecież dobre zawsze za człowiekiem idzie. I myślę, że na następne 100 roków życzymy im wszystkiego najlepszego, niech się Klimkom darzy.